Samodoskonalenie zrujnowało mu życie.
Kształcenie charakteru jako cel sam w sobie. Też jestem jej zwolennikiem.
Przy flow, jak pracujesz, nie ma napięcia.
Ja nie chcę, żeby mój nastrój definiował, czy ja coś zrobię, czy nie zrobię.
No dobra, będziemy się napierdalać.
No tak.
<laughs> Fajnie.
Wystarczy, żeby każdy swój ogródek posprzątał, to byśmy żyli w bardzo czystym świecie. Sesja doskonalenia.
Obsesja doskonalenia. Najlepszy podcast do jedzenia.
Najlepszy podcast do jedzenia.
E, witamy na podcaście Obsesja Doskonalenia. Jak zwykle nagrywamy go w Studio Forum, e, który jest partnerem naszego podcastu, więc jeśli chcecie nagrać swój podcast we Wrocławiu, zapraszamy do chłopaków. studioforum kropka p l, najlepsze podcasty we Wrocławiu.
Jep.
I dzisiaj, przechodząc jakby do tematu, do meritum naszej rozmowy. Chciałem porozmawiać z tobą trochę o tym, że e, mam wrażenie, że w samodoskonaleniu też można przesadzić.
Masz ci los. No.
Tak, można przesadzić i, e, i, i takie pytanie, które mi się ostatnio pojawiło, to jest, czy samodoskonalenie na jakimś etapie może być przeciwskuteczne? Czy może rujnować życie? Obejrzałem fajne wideo na YouTubie kolesia, który twierdził, że samodoskonalenie zrujnowało mu życie. Opowiada tam taki krótki kejsik o tym, że e, był osobą, która miała trudność w nawiązywaniu relacji społecznych, nie? Jakichś tam socjalnych. No i zaczął czytać o tym książki, rozwijać się, wiesz, jak rozmawiać, jak na, y, nawiązywać jakąś komunikację z ludźmi, jak ich czytać, jakie są typy osobowości, te diski i tak dalej.
Mhm. Mhm.
No i facet, wiesz, tam po roku czy półtora roku totalnie się wyalienował w chacie, nie spotykał się jakby z nikim, po prostu cały czas szukał tej wiedzy, miał mechanizmy, wiesz, jakby te wszystkie typy charakterystyk osób i tak dalej, natomiast w ogóle żadnej praktyki.
Okej. Mhm.
No i zrujnowało mu to życie, bo już później popadł tam w depresję, wiesz, w ogóle przestał wychodzić i kiedy miał się skonfrontować z doświadczeniem, mając taki bogaty zasób y, wiedzy teoretycznej, to go paraliżowało, bo nagle, wiesz, myślał o milionie rzeczy, które tak naprawdę w nawiązywaniu relacji społecznych nie mają znaczenia, czasem jest impuls i płynie to samo, nie?
Mhm.
I powiedział, że to dla niego samorozwój w tym obszarze życia był zupełnie przeciwskuteczny. I, i podał to na, na takiej fajnej wizualizacji, na takim przykładzie, że, że to trochę tak, że z samodoskonaleniem takim obsesyjnym, które my czasem też uważam, że w naszym przypadku realizujemy, jest tak, że to jest jak takie ostrzenie miecza na bitwę.
No tak.
Nie? I siedzisz sobie w tym zamku i ostrzysz ten miecz, a za murami szaleje bitwa. I ludzie giną, jest walka.
Mhm.
Ale ty ostrzysz, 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 zbierasz swój ekwipunek, sprawdzasz, czy będzie wystarczająco lekki, optymalizujesz to, co powinieneś mieć podczas walki na polu bitwy, czy jesteś zwrotny, sprawdzasz, skaczesz i tak dalej.
No tak.
No i w pewnym momencie po prostu bitwa jest wygrana albo przegrana, a ty dalej jesteś w tym zamku i sobie ten mieczyk ostrzysz, nie? A w międzyczasie był ktoś na polu bitwy, kto może miał jakiś tam, powiedzmy, lekko tępy yy, ten, jak się nazywa taki nóż do grzybków? Kozik, kozik, taki lekko...
Ale, ale dwa fragi nabił.
<laughs> Tak, ale, <laughs> ale dwa fragi nabił i on, i on zdobywa doświadczenie na bitwie, nie?
Nie? <laughs> Mhm.
I to jest właśnie jakby takie otwierające moje pytanie, nie? Czy myślisz, że samorozwój w jakimś obszarze życia może być przeciwskuteczny, że jego robienie sprawia, że jest gorzej, a nie lepiej?
Okej, to moim zdaniem poruszyłeś tutaj dwa tematy. Pierwszy taki syndrom wiecznego studenta, a drugi to um, takie zaburzenia obsesyjno-kompulsywne w, w doskonaleniu. I trochę sam sobie chyba odpowiedziałeś na pytanie tym, że nie miał praktyki. No to nawet my mieliśmy ostatnio taką rozmowę, nie? Doty- dotyczącą tego, że no po to to robimy, po to się doskonalimy, żeby, żeby ogarniać, żeby robić coraz większe projekty, coraz większe tematy, bo jak się skupiamy tylko, jak to samo doskonalenie jest celem samym w sobie, okej, to bardzo szczytna idea, doskona- kształcenie charakteru jako cel sam w sobie, też jestem jej zwolennikiem. No natomiast jeżeli chodzi o takie operacyjne samodoskonalenie, no to po to to robimy, żeby ogarniać coraz większe tematy, a nie być wiecznym studentem, nie? No bo to trochę jak ludzie dużo studiują po to, żeby uciec trochę przed rzeczywistością i się z- jeszcze nie zderzyć, nie? Jeszcze nie zderzyć się z tym rynkiem i z tym, i z tym, co się, i z tym, co się dzieje.
A to jest twoim hobby?
Nie? Także czy, co jest moim hobby?
Samodoskonalenie, samorozwój,
Myślę, że sposobem życia.
poprawa tych, poprawa, poprawa swojego życia.
Myślę, że jest bardziej sposobem życia, takim sposobem na życie niż moim hobby. Nie powiedziałbym, że to jest moje hobby, bo mi, bo mi sprawia cierpienie, a nie radość bardziej.
A jest to najważniejsze?
Częściej mi sprawia to cierpienie niż radość, no bo to momenty satysfakcji są krótkie, a to cierpienie, powtarzanie czegoś sześć tysięcy razy, kiedy nie widzisz potem już tych efektów, no to to jest trudne, to jest cierpienie, to jest cierpienie.
Okej. Najgorsze.
E, także, także to nie jest mój hobby, to nie jest moje hobby, to jest mój sposób.
A jest wysoko jakby w, w twojej liście rzeczy ważnych, czy najważniejszych?
E, tak, tak.
Jako taka etykieta, wiesz, no właśnie stylu życia, nie? Takiego twojego lifestyle'u.
Jest, jest i myślę, że czasem za wysoko. Jest, czasem, jest często na pierwszym miejscu, definiuje inne obszary, definiuje to, w jaki sposób ludzie mnie postrzegają, a no to tak, to, to co rozmawialiśmy, nie?
Właśnie, nie?
Ja jestem najszczęśliwszy, najspokojniejszy, jak jestem po prostu Pawłem. Nie, nie Pawłem przedsiębiorcą, nie, nie Pawłem siatkarzem, chociaż to lubię akurat.
Mm.
<laughs> Nie Pawłem y, tam super samodoskonalącym się, tylko po prostu Pawłem. Nie? Także, także no, tr- trudny temat, yy, no ale rozdzieliłbym, nie? Pierwszy to, to na aspekt yy, bycia wiecznym studentem, u, uciekania od, od sprawdzenia tego miecza w walce.
Właśnie.
Ale to, to akurat mi osobiście nie grozi, no bo ja nie wiem, nie uczyłem się, jak zakładać firmę, raczej poszedłem założyć firmę i znaczy nie mam z tym problemu, że że, że daję sobie tam kolejne wyzwania. No ale ten drugi obszar, o którym wskazałeś, czyli obsesja, no to jest dużo bardziej problematyczne, bo czasami po prostu są to syndromy choroby psychiczne i jest to bardzo męczące i to, co z jednej strony pomaga stawać się no, super wydajnym, skutecznym i, i ogarniać naprawdę mega, z drugiej strony no, nie wiadomo jak się skończy i, i prowadzi do dosyć dużej ilości cierpienia.
To właśnie fajne, fajne zdanie usłyszałem, że e, jakby cały, cały w ogóle samorozwój nie, nie może być celem samym w sobie. Nie może być jakby nadrzędnym. No oni tam użyli właśnie słowa hobby, nie? Że kiedy to jest twoje hobby, no to już możesz mieć pierwsze objawy tego, że coś jest nie halo, bo to powinien być jakby tak przez całe życie, patrząc gdzie idziesz jakąś tam swoją ścieżką, pewien poradnik. Tak? Czyli w momencie, kiedy natrafiasz na jakiś problem, nie możesz czegoś przeskoczyć, a życie to jest generalnie rozwiązywanie problemów cały czas, tak? Pokonywanie jakichś tam trudności, no to korzystasz sobie z jakiejś literatury, z jakiejś wiedzy, z jakichś mechanizmów, z jakichś e, modeli mentalnych, które możesz wykorzystać, żeby dany problem przeskoczyć. Ale nie, jakby czytanie tego cały czas tylko po to, żeby czytać, tak? Czyli samo, samo w sobie dlatego, żeby tą wiedzę przyswajać, no to jest bez sensu, bo to tak jakbyś siedział i korzystał z Wikipedii po to, żeby po prostu ją czytać od A do Z, nie? Jakby fajnie jest wykorzystać Wikipedię, kiedy masz pytanie o budowę tam, powiedzmy, pantofelka, no ale bez sensu po prostu siedzieć i ją scrollować jakby w kółko i z każdym, e, z, z każdym znaczeniem każdego wyrazu się zapoznawać. Ja na przykład patrząc z perspektywy swojej, też mam wrażenie czasem, że y, robię już samodoskonalenie dla samodoskonalenia, nie? Rozwój dla rozwoju, że nie ma żadnego wyzwania, nie trzeba nigdzie machać mieczem, no to siedzę i sobie ten miecz ostrzę i ostrzę i ostrzę. I wiadomo, że mój ulubiony taki cytat, ten, z którego zawsze się śmiejemy, że lepiej być wojownikiem w ogrodzie niż ogrodnikiem na wojnie, nie? I myśląc o, o tym cały czas szlifowaniu tego miecza, myślę o tym, że może teraz to nie jest potrzebne, ale przyjdzie moment, w którym będzie można tą wiedzę wykorzystać, zastosować i przeskoczyć, wygrać po prostu, wiesz, zwyciężyć jakąś bitwę, która jakby dla mnie jest istotna.
Hmm?
E, ale widzę, że, że ta motywacja do tego jeździ na pstrym koniu i, e, i o, ostatnio, ostatnio po prostu, wiesz, kiedy y, czytałem właśnie książkę Gogginsa, ultra, ultra, wszystko ultra u niego.
<laughs> Tak, tak. Bardzo pstrym.
I po prostu jak pojawiał się jakikolwiek, nie wiem, chciałem posłuchać jakiegoś podcastu nawet do jedzenia sobie. Odpalałem TEDa, tak? Czy jaki, jakiś podcast i po prostu, y, no, już nie mogę, nie?
No, rozumiem.
Jakby tyle już tego jest, w kółko jakby coś o rozwoju, o lepiej, a pokonaj to, a bądź odważny, a jak twoja postawa zmienia to, jak myślisz.
Rozumiem.
Milion po prostu takich rzeczy związanych z tym, z tym poprawianiem swojego życia, że zaczęło to być po prostu nudne, nie? I, i pytanie, czy, czy ciebie to nie nudzi, nie? Bo ja na przykład ostatnio miałem taki moment, że turbo mnie to znudziło, że po prostu jak już, jak już wziąłem książkę z półki, która była związana z tym samym, mówię, no ja pierdolę, no nie chce mi się po prostu, że ile można, nie?
Że nawet chciałbym trochę źle porobić, żeby później mieć z czego, <laughs> z czego, że tak powiem, się reanimować.
No, nie, to, to ja mam tak w piątki wieczorem sam do siebie mówię, już spierdalaj, nie?
Bo już mi się nie chce, nie?
Już sobie włączam e, chłopaków z szóstego seta, e, siatkówkę i sobie słucham, co się działo tam w, sportowo w, w polskiej siatkówce i tak dalej. Już się nie grilluję, chociaż wiem, że w piątek teoretycznie jeszcze jest ten dzień, gdzie sobie założyłem, że, że, że będę się rozwijał, a nie, a nie odpoczywał.
Pracę. Ale to patrz, ty przynajmniej robisz jakby takie rzeczy, jakby korzystasz z tych samych y, źródeł co ja, tylko że wykorzystujesz je właśnie do rzeczy rozrywkowych, nie? A ja na przykład nigdy nie słuchałem podcastu, no, który jakby miał nie wnosić z założenia, że on był jakby rozrywkowy.
Tylko że wiesz, część mnie, część mnie uważa, że to coś wnosi, no bo jakby moje marzenie to, to jest dla rozrywki, ale to, co mówiłem, moim marzeniem, oczywiście super, chcę mieć dużą organizację, poważną i, i, i tak dalej, robić coraz większe rzeczy, zarządzać, natomiast jakbym miał powiedzieć, co jest moim marzeniem, no to chodzenie w garniturze po hali siatkarskiej, nie?
Aha, okej.
Bycie dyrektorem albo prezesem jakiegoś klubu siatkarskiego, sportowego.
Okay. Będzie pił, piłkę przez siatkę przewijał.
Wracając do tego, odnosząc się do kilku aspektów, o których powiedziałeś. Pierwsze, um, samorozwój, żeby nie był celem w sobie, sam, celem samym w sobie. Tak, jak najbardziej zgadzam się, ale kształcenie charakteru jako cel sam w sobie, to tak, z tym się zgadzam. Nie? Czyli mm, dla mnie jako kształcenie charakteru, czyli żebym ja był bardziej pokorny, wyrozumiały, silniejszy psychicznie.
Masz rację, no.
E, no dodajmy do tego każdy, jakie ma wartości główne, jego nie, niezbędne.
Goggins, Goggins to samo.
To, to moim zdaniem to jest celem, bycie honorowym, e, to jest celem samym sobie. Nie? Bycie dobrym człowiekiem. To wiem, że to trywialne, ale to, a nie bycie produktywnym w pracy. Wydaje mi się, że, że to, no i tu się kłania Covey, krok trzeci w programie dwunastu kroków i tak dalej, czyli to, żeby, że system wartości, nie?
Właśnie, no.
Że bez tego, bez tego jest trudno. Bez tego jest trudno realizować spokojne, szczęśliwe życie.
Ale powiem ci ciekawą rzecz, teraz jakby pomyślałem o niej w kontekście tego, co powiedziałeś, że właśnie myśląc o samodoskonaleniu i właśnie tym, co już mnie tak ostatnio zmęczyło i jest tego za dużo, to właśnie myślę o tych rzeczach związanych z produktywnością, optymalizacją, lepszą mhm. pracą, wydajniejszym stylem bycia. E, a faktycznie nie brałem pod uwagę tych takich rzeczy właśnie, bo samodoskonalenie też ma prowadzić do poprawy tych obszarów takich, wiesz, mentalnych, e, takich obszarów po prostu bycia lepszym dla siebie, spokojniejszym i tak dalej. I gdzieś w ogóle tego nie, nie dostrzegałem pod tą de- definicją. Zapomniałem jakby, że to się tam znajduje, nie?
I nie tylko dla siebie bycie lepszym dla swojego otoczenia, bycie lepszym dla społeczeństwa. Nie mówię tutaj o tym, że każdy ma zostawać aktywistą, nie? Ale to, co powiedziała Matka Teresa, że wystarczy, żeby każdy swój ogródek posprzątał, to byśmy żyli w bardzo czystym świecie.
Tak, tak.
No i, i to są takie rzeczy nadrzędne moim zdaniem. E, a rozwój powinien być narzędziem. To tak jak buddyzm jest fajną filozofią, bo jest tam tools but, tools but no rules.
Tools but no rules.
Tak samo moim zdaniem to powinno być w samorozwoju, nie? Że to powinno być tools but not, but not rules. Nie, nie te nadrzędne zasady, które mną kierują, tylko narzędzia, w których, które używam. Czy jestem znudzony czasami? Bywam, ale no staram się, żeby to jednak mój nastrój, moja nuda nie, decy- nie decydowała o tym, czy coś zrobię, czy czegoś nie zrobię. Co też prowadzi do kolejnych dylematów.
Ale zaangażowanie jest turbo potrzebne, żeby, wiesz, cały czas robić pewne rzeczy, nie?
Słuchania...
W sensie przynajmniej na jakimś etapie takim, żeby poznawać tą wiedzę, nie?
No, no jakimś. Ale jak robisz coś, nie wiem, trzy czy cztery lata, to już nie potrzebujesz za bardzo tego zaangażowania na przykład, nie?
No tak, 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 tak.
W niektórych obszarach, bo po prostu robisz. Po prostu robisz. I tutaj kolejny dylemat. Różnic, jakby czy słuchać samego siebie, no ale to wtedy jesteś podatny na każdy swój nastrój, zachcianki, nastroje i tak dalej, no to jest się wtedy super mega na to podatnym, a ja nie chcę, żeby, żeby to, czy ja coś robię, to to, co Schwarzenegger mówił, nie?
Okej. Pragnienia.
Nie chcę, żeby mój nastrój definiował, czy ja coś zrobię, czy nie zrobię. No ale jak przestanę całkiem siebie słuchać, no to dojdzie do momentu, jaki miałem w tamtym roku, że się wykrzaczyłem na dwa miesiące na przykład, nie? Bo mi poziom motywacji minus sto dziesięć i już nie mogłem, nie? Oprócz grania w siatkówkę i, i jeżdżenia z wami co piątek nad jezioro, no to to był mój finish, nie? Ja tylko robiłem tyle, co mogłem, żeby spełniać jakkolwiek swoje obowiązki w firmie, w, w drugiej agencji i, i nic nie dawałem więcej od siebie. Całe szczęście mam jakby taki status w tych organizacjach, że ludzie doceniają mnie i mogłem sobie pozwolić na to, żeby dwa miesiące nie robić, no bo wiedzieli, że jest to raczej nie spowodowane moim jakimś tam widzimisię, tylko tym, że przechodzę jakiś trudniejszy, że przechodzę trudniejszy okres, nie? Trudne tematy.
To ja ostatnio do ciekawej konkluzji doszedłem właśnie też na etapie analizowania tego przesilenia, przebodźcowania tymi wszystkimi tematami związanymi z rozwojem osobistym, że e, regeneruje mnie stan flow. Taki flow, w którym jestem świetnie skupiony, w którym naprawdę wpadam w jakąś aktywność, w jakieś działanie i zapominam o myśleniu. I wtedy nagle okazuje się, że ja jednak nie jestem tym zmęczony. I, i nie wiem, czy to właśnie nie jest kluczem. Ostatnio się tak testuję, challenge'uję sam siebie w swojej głowie, że kiedy słyszę te myśli, mówię, olej to, Jezu, przestań słuchać tego szajsu, nie? I, i na przykład wczoraj no, na kickboxing, no przez trzy godziny łeb mówił nie, nie idź, nie idź, nie idź, ale po prostu to było wpisane i ja mówię, dobra, Marcin, no nie przywiązuj się do tej myśli w jakikolwiek sposób, żeby się z tym nie łączyć, tylko pójdę tam, pójdę tam, bo to nie jest takie ciężkie, jak ty mi teraz mówisz sam, sam sobie, nie? To nie jest takie trudne.
Mm.
Trudne jest to, że ja widzę siebie tam zmęczonego, spoconego, pchającego tą rękawicę w łeb drugiego gościa i po prostu, wiesz, kiedy jestem po dniu pracy, ręce mi opadają i nie chce mi się. Ale kiedy tam jestem, to nigdy nie jest tak trudne. Wystarczy krótka rozgrzewka i ja nagle, no dobra, będziemy się napierdalać.
No tak.
<laughs> Fajnie.
I wiesz, i to przychodzi mi wtedy bardzo, bardzo prosto. I nawet wczoraj z mamą rozmawiałem, która właśnie też chce, chce się zmotywować jakby do działania i do treningów. I wiadomo, jakby klasycznie popełnia ten błąd, że zbyt duży próg wejścia, że to trzeba przecież wyjść, pójść biegać godzinę, coś tam. E, zamiast właśnie jakby zacząć od czegoś małego. I właśnie jej powiedziałem, że to, co najbardziej cię męczy w tym treningu niezrobionym, którego nie możesz wykonać, jest myślenie o nim. Nie? Że gdybyś ty po prostu to wyłączyła, miała gotową odpowiedź na to, co się zaraz będzie działo, to jesteś wolna od tego, żeby jakby męczyło cię to myślenie.
Mhm.
I dla mnie to są treningi zorganizowane. Nie? Gdzie mi się nigdy nie chce, wchodzę na siatę. Nie chce mi się, wchodzę na kickboxing. Nie chce mi się, wchodzę na basen. Nie chce mi się, kiedy wchodzę, trener, ludzie, przeciwnicy, już, już nie mam myślenia, że mi się chce czy nie. Po prostu realizuję.
To ja mam do ciebie pytanie, tylko też się ustosunkuję. A propos tego, co wczoraj zrobiłem, podobny case. No ja niestety teraz nie mogę grać w siatkówkę. Chlip, chlip.
A ja gram.
Przez zwyrodnienie jakieś tam i czekam na, czekam na prawdopodobnie operację, ale zacząłem biegać, żeby utrzymywać wydolność, no bo tam ćwiczę sobie kalinistykę, ale brakuje mi tematu wydolnościowego, to sobie zacząłem biegać.
<laughs>
I wczoraj było to samo, piątek, ja mam piątki wrzucone bieganie i już koło czternastej czuję, jak prawie zasnąłem w tym, w siedzeniu, nie? Siedziałem w robocie i miałem takie, odcięło mi mózg i prawie zasnąłem, nie? I się, i się nagle budzę, że wiesz, mózg wysłał impuls do tego, do, do organizmu, czy żyje w ogóle, nie?
Znam to, znam to uczucie.
No, o, mówię, ale mam spalony łeb, nie? I już, już po tej robocie. I doszedłem do wniosku, no miałem iść tam gdzieś po siedemnastej biegać, ale patrzę, po czternastej jest. Patrzę, jedynki zrobione, najważniejsze rzeczy, ubieram się, nie? Ubieram się, skracam, skracam ten czas między myślą a działaniem, bo już czuję jakiś ogromny sabotaż w mojej głowie, zaczyna się ogromny plan na sabotowanie tego, tego planu zaczyna się tworzyć.
Tak, tak. <laughs>
Ale mam do ciebie pytanie. E, czy nie uważasz, że naszym problemem, a może porozmawiajmy o tobie, <laughs> czy nie uważasz, że twoim problemem może być to, że mm, bardzo holistycznie traktujesz samorozwój, bardzo holistycznie się rozwijasz, a brakuje ci rozwoju w jakiejś konkretnej dziedzinie? Takiej sprecyzowanej, specjalistycznej? Tego, żeby na przykład, nie wiem, super występować albo super zarządzać, tak mówię przykładowo, nie?
Mhm.
Albo super, nie wiem, być super elektrykiem, czy tam super strażakiem, tak? Nie, nie masz czegoś takiego? Bo mi ostatnio to pomogło, bo ja się lata niesprecyzowana, no bo wiadomo, zarządzanie, sprzedaż, no to miękkie, no wygłupy, nie? <laughs> Także tutaj nikt cię nie zweryfikuje, czy coś umiesz, czy nie umiesz. A, ale zacząłem ostatnio bardziej precyzyjnie i zauważyłem, że to jest trochę odpowiedź na tą nudę. I pytanie do ciebie, bo ja na przykład miałem ostatnio wrażenie, że tobie brakuje ambitnego projektu. Takiego, żeby właśnie ten swój skill, który jest na przeogromnym poziomie, gdzieś bardziej wykorzystać. Nie? Masz super ambitne stanowisko w robocie, nie? Ale no, jakby jesteś na tyle tu, turbokozakiem, że czy to wszystko, nie?
No ale wszystko się nudzi, nie? Wszystko, wszystko się nudzi.
Wiem, jakby to jest ciekawa koncepcja, nie? W sensie ciekawy kierunek, bo na przykład nawet jak byłem na jakimś webinarze marketingowym, gdzie już marketingu nie tykam od bardzo dawna, nie?
Hmm?
E, i laska coś tam opowiadała, jakiś influencer marketingu, ale tak zaciekawiło mnie to, nie? Coś jakby się obudziło, że o kurde, tak można i tak, i takie kryzysy się ratuje w organizacjach i tak funkcjonują, bo to po prostu było jakieś bardziej wytargetowane. Może tak, nie? Może tak, bo ja raczej takie podejście y, słusznie zauważasz, bardzo holistyczne, bardzo ogólne, ale no jest masa jakichś obszarów, które kuleją i teraz wiesz, z własnej wygody lepiej mi się rozwijać w tym, co już umiem, gdzie mam dużą strefę komfortu i sprawczość, niż te, które są jakieś bardzo trudne.
Mhm.
By trudno by mi było odłożyć całą resztę, żeby skupić się na jakimś jednym kulejącym obszarze.
No to nie, nie mówię, nie mówię, żeby się, wiesz, nie mówię, żeby zostawić i nie rozwijać się holistycznie, tylko stworzyć sobie model hybrydowy.
Może, może to jest jakiś pomysł, nie? Tylko wiesz, to przesilenie też jest, no jak ten koń, nie? Ten Mustang odjechał i nagle znowu go zobaczyłem na pastwisku, nie?
Mhm.
Wystarczyły trzy, cztery spotkania, pamiętam jak mnie podniosło stare psychiczne spotkanie z tiktokerami, nie? Po prostu wiesz, cały czas robię jakieś zadania operacyjne, samorozwój, jestem zmęczony, znudzony, bardziej, nie zmęczony, znudzony i nagle wpada jakiś jeden call, nowe przemyślenia jakieś, wiesz, w kontekście tego, co możemy robić dla spółki i tak dalej.
Mhm.
I nagle tak po tym spotkaniu puściło. Puściło, bo byłem we flow. I dlatego jakby zadałem to pytanie, znaczy powiedziałem o tym, że stan flow mnie regeneruje, e, bo mam wrażenie, że po prostu kiedy wyłączę zastanawianie się nad tym, jak ja się czuję, to wtedy się czuję zajebiście.
Mhm.
Wtedy to oddaję, nie?
Okej. A angielski. Uczysz się angielskiego.
Tak.
To jest konkret. I co, jesteś znudzony, jak tam idziesz?
Tak. Nigdy nie chcę tam iść. I zawsze jestem zajebiście zadowolony, jak stamtąd wychodzę.
Aha. No bo to jest konkret, nie?
Tak jak z każdym treningiem. Nigdy nie chcę tego robić i zawsze jestem zajebiście zadowolony, jak to zrobiłem. Nie? I, i, i każdy, przed każdym dosłownie lekcją angielskiego się zastanawiam, czy jej dzisiaj nie odwołać, no bo ten, bo tamto, milion powodów sobie szukam, a po jestem nadżusowany. Ten juice wraca. Więc też mi się wydaje, że przy takiej pracy typowo operacyjnej z taskami, taka osoba jak ja po prostu potrzebuje tego kontaktu z ludźmi i to nie takim, żeby z, z nimi o byle czym pogadać, tylko po prostu takiego, że pracujemy razem, nie?
Tak.
Że, że musi być to połączenie, dlatego tak nasze te wspólne takie prace, prace zdalne lubię. W taki dzień się realizuje, mimo tego, że się jest razem, dużo więcej, nie?
Cudowne.
No bo, no bo jest jakby człowiek obok, z którym można, można się jakoś podpiąć pod jego energię.
Okej.
E, więc i, i nie szukam rozwiązania na to teraz, jak znaleźć znowu w tym zainteresowanie, bo to jest jak fala przypływu i odpływu, no nie?
Mhm.
Widzę, że to fluktuuje. Raczej po całym tym takim kryzysie ostatnio z przesileniem, tym samorozwojem, mam przemyślenie, które Ajahn wielokrotnie powtarza i cały buddyzm powtarza i, i wszędzie jakby w, na całym etapie naszego rozwoju o tym słyszeliśmy, że odłącz się od swojego umysłu i tego nie słuchaj. Tych bzdetów, nie? Tego pierdzielenia, które tam jest. I jak widzę, że przestaję się zastanawiać nad tym, że nie wiem, czy jestem <laughs> zainteresowany, to pojawia się zainteresowanie, nie? Po prostu w działaniu pojawia się u mnie zainteresowanie.
Działanie.
No. I, i jedno głupie spotkanie, jeden telefon i nagle ja znowu jestem we flow. I robię, nie?
No.
Rano się budzę, otwieram listę zadań. Mówię, ja No nie, no to jest wszystko flaki z olejem. Setny raz to robię. No, nie ma tu ekscytacji. Co to takie życie, nie? Nagle wystarczy jeden telefon, jakieś przecięcie się z kimś i dobra, wypychamy to, wypychamy to, tu robimy takie zadanie, tu robimy takie, fajnie, czternasta, kończymy, działamy sobie z czymś innym, nie?
Praca z ludźmi to w ogóle jest temat na oddzielną rozmowę, tak mi się wydaje, bo to no, dla mnie też niesamowite. Ja też czasami wchodzę w takie założenie, że dobra, no bo jak wiesz, pracu-, pracuję sam w domu, zacznę szósta trzydzieści, jestem super produktywny, pcham to, pcham to, pcham to jak, jak koń pociągowy, ale z drugiej strony te dni, kiedy pracuję z chłopakami, a jest ich coraz częściej, to, to robi robotę. To robi robotę i, i, i ten juice taki staroświecki i, i ta motywacja taka wraca.
Tak.
Też do jednej rzeczy chciałbym się odnieść, do tego flow, o którym mówiłeś. Widzisz, bo ja mam... Praca w stanie flow jest super, bo to nie kosztuje w tym momencie.
Tak.
Przynajmniej mnie. Powiedziałeś, że flow cię regeneruje, a ja mam na przykład takie spostrzeżenia, że to flow jest... Właśnie nie potrafię często rozdzielić, kiedy jest flow, a kiedy jest praca kompulsywna, czyli taka, kiedy biorę na kredyt, wtedy, kiedy zapominałem się napić, wtedy, kiedy zapominam zjeść, jadę z tym do spodu, jestem super skoncentrowany. I właśnie pytanie, kiedy jest to, kiedy jest praca kompulsywna, a kiedy jest flow? Ja nie mogę za bardzo tego oddzielić. Wiem, że na pewno skutki.
Ja, ja, ja wiesz, jakbym powiedział, co, co je różni?
Hmm?
Napięcie. Że przy flow, jak pracujesz, nie ma napięcia.
Bingo! Bingo Kowalska!
A kiedy jesteś, a kiedy jesteś obsrany po prostu, to robisz te wszystkie rzeczy, nie jesz i jesteś mega napięty, nie?
No tak. Z poziomu napięcia, nawet nie mega, nie? Jesteś napięty.
No, jesteś napięty.
A z flow rzeczywiście.
Siedzisz i nie ma znaczenia, czy ty skończysz, czy nie, który jest tak. dzień, która jest godzina, sobie po prostu działasz, tworzysz, wymyślasz, kreujesz jakieś tam rzeczy, które masz zawodowe.
Jasne. Dziękuję. Nie ma napięcia.
Napięcie. Napięcie.
Dziękuję, no. Czyli super.
Podsumowując, ciężko jest odpoczywać przy takim <laughs> modelu życia, który mamy, ale chyba odpoczywanie od myślenia to jest taki największe clue, które po tych ostatnich jakichś swoich doświadczeniach w sobie zauważyłem. Że jakbym po prostu odpierdolił się od swoich myśli, to by mi dało bardzo dużo energii. I zamykanie luki między myśleniem a działaniem. To, co zrobiłeś w przypadku biegania, uważam, że jest game changerem, bo ja wiem, jak wczoraj byłem przez godzinę zmęczony kickboxingiem, na którym jeszcze nie byłem, bo po prostu on był na osiemnastą trzydzieści, a ja już od siedemnastej byłem gotowy. I wiesz, i siedziałem i no i wiesz, no trze- trzeba iść, zacząć to robić, no ale nie mogę teraz, bo muszę poczekać na ten trening i to, budow- to mnie kosztowało.
Mhm.
To cały czas się męczyłem przez tą godzinę, dopóki to się nie zaczęło. Więc jeśli masz możliwość odpoczynku w taki sposób, że przyspieszysz dane działanie, nie przesuniesz go na później, no to może się okazać, że jest łatwiej, nie? I na przykład ja tak robię z treningiem tym takim, wiesz, w domu, nie?
Mhm.
Typowym, że jak mam gdzieś to robić zawsze po pracy, Ale mam jakąś godzinę przed spotkaniem i wiem, że zdążyłbym się wykąpać, to właśnie ostatnio mnie tak tknęło, mówię, chyba zrobię to teraz, nie? Bo nie wiem, czy później będę miał moc. Będę się musiał zastanawiać, czy chcę. A teraz mogę stanąć i to zrobić. I
Czyli podsumowując, pytanie, czy my jesteśmy zmęczeni rozwojem, czy jesteśmy zmęczeni myśleniem o rozwoju?
myśleniem o rozwoju.
<laughs> Dziękuję, Marcin.
Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie na ten temat. Eee, jeszcze na koniec powiem, żebyś, jeśli, jeśli dobrze się bawiłeś oglądając ten odcinek, to zasubskrybuj nas, nasz kanał.
Już może tu teraz popatrz.
Tak. Co?
Może, może tu teraz popatrz. Do, do, popatrz do nich tutaj.
Tu zasubskrybuj. <laughs> Tam są ludzie.
<laughs> To są ludzie.
<laughs> Tam są ludzie.
To są Chińczycy, którzy płacą za live streaming.
Tak. Zasubskrybujcie nasz kanał, jeśli odcinek wam się podobał, jeśli się dobrze po prostu bawiliście, więcej próśb nie mamy. Zapraszamy po prostu na kolejne i co?
Obsesja doskonalenia.
Obsesja doskonalenia. Do widzenia.
Do widzenia.